Bezchmurne niebo. Ta karta to Twoja tęcza, przesłanie niosące nadzieję i obietnicę, że najgorsze już za Tobą. Postaraj się doceniać dary, które zesłała Ci burza. W trudnych czasach wokół nas wiruje bardzo intensywna energia, która nieustannie zmienia kierunek. Często wydobywa ona na wierzch określone emocje, przekonania bądź sytuacje, zmuszając nas, byśmy przyjrzeli się rzeczom, których być może do tej pory staraliśmy się unikać lub które blokują nas na naszej ścieżce. Znacznie łatwiej jest działać, jeśli widzisz przeszkody w drodze. Czasem burza sieje zniszczenie, burząc stare struktury oraz sposoby myślenia i postępowania, których kurczowo się trzymaliśmy. Ma ona jednak swoje dobre strony. Dzięki temu znów zaczynamy z czystą kartą, którą możemy zapisać na nowo. Wkrótce Ty także będziesz w stanie myśleć o tym, co minęło z wdzięcznością, wiedząc, że ten czas był wypełniony ukrytymi błogosławieństwami, które ostatecznie pomogły Ci znaleźć się tam, gdzie chciałeś być. Ten czas przypomniał też, kim naprawdę jesteś. Silną, wytrzymałą, potężną duszą, potrafiącą wytrwale zmagać się z przeciwnościami losu, która nigdy się nie poddaje.